Ten bałagan, który widzicie za mną w kuchni, to jedzenie na kolejne 2 dni. W tym filmie opowiem wam, dlaczego jest tego tak dużo i jak przygotowałem to w mniej niż półtorej godziny. Zapraszam do oglądania. O kurde, coś się pali. Dobra, moi drodzy, bo możecie sobie pomyśleć, co ten psychol wyprawia. Czemu on gotuje tyle jedzenia? Po co mu to wszystko? Kto to zje? Jak obserwujecie mnie, znacie mnie i mój kanał, to wiecie, że ostatnie dni, a nawet tygodnie nie były takie, jak być powinny. Było dużo podróży, była siostra tutaj u mnie w Hiszpanii, a że dzisiaj właśnie, kiedy nagrywam tego vloga, wyprowadzam się z mego mieszkania i postanowiłem, że to będzie dobry film, żeby pokazać Wam, moi drodzy, w jaki sposób można w takich warunkach nawet utrzymać michę. Myślę, że z tego, co tutaj dzisiaj ugotowałem, spokojnie starczy jedzonka na całe 2 dni. Zobacz, tutaj na przykład jest cała miseczka brokułów, tak? Jest cała miseczka brokułów, zobacz, ciach. I to jest jeden brokuł. Tutaj zatem mamy kolejne miseczki. Nie będę otwierał, bo cieknie. Powiesz, kurczę, co za porąbaniec rozstawił na łóżku wszystko, ale na szczęście to już wczoraj była moja ostatnia noc, także już na tym łóżku nie będę spał. Jest ryż, fasola, pieczarki, wszystko smażone na oliwie. Jest do tego mięsko mielone wołowe, moi drodzy. Wszystko jest pięknie, ładnie zapakowane. Możecie to skonsumować w każdej chwili. Na śniadanko natomiast zrobiłem sobie 6 jajek, zrobiłem sobie 4 kanapeczki z pomidorkiem oraz dorzuciłem awokado, moi drodzy. Ja sugerowałbym osobiście, jeżeli byśmy naprawdę rozdzielali tą szamkę na 2 dni, zrobić to w taki sposób, że rozdzieliłbym śniadanko, zjadł 3 jajka rano, zjadł 2 kanapeczki do tych jajeczek i do tego dorzucił te owoce, które też tam były, nie? Na przykład 2 banany i jabłuszko, a następnego dnia dorzuciłbym nektarynkę i też 2 banany do tego śniadanka, nie? Po takim śniadanku spokojnie można odczekać 2 godziny i zrobić trening. Później zatem mamy takie 2 boksy do skonsumowania przez cały dzień, a brokuła rozdzielamy wedle uznania. Możemy go zjeść naraz całego, ale możemy też posortować go na 4 części i dodać do każdego z boksów. I moi drodzy, jeżeli chodzi o makroskładniki, to wszystko teraz wyświetli się Wam tutaj. I te makroskładniki, które się Wam tutaj wyświetlają, są, moi drodzy, makroskładnikami, które zawierają wszystko to, co przygotowałem na te 2 dni. Natomiast jeżeli byśmy to podzielili, to taki jeden boks ma tyle kalorii, białka, tłuszczy i węglowodanów, co się tutaj teraz wyświetla. To jest na 2 dni, więc dzielicie sumę, którą już przed chwilą tam podałem, na 2, no i wychodzi Wam zapotrzebowanie kaloryczne na dzień. Tyle, ile się tu teraz wyświetla, jest do spożycia w ciągu jednego dnia. Myślę, że to dla wielu osób jest spokojnie wystarczająca ilość, chyba że jesteś takim, wiesz, wielkim dzikiem, 100 coś kilo, no i robisz masę, no to może to dla Ciebie nie wystarcza. No, ale myślę, że dla większości jednak to jest wystarczające, żeby spokojnie budować mięśnie, dobrze się czuć i, moi drodzy, tak naprawdę To jest wszystko. Przygotowałem to w mniej niż półtorej godziny, zaufajcie mi, łącznie z posprzątaniem całej kuchni. Najpierw gotowałem jajka, w międzyczasie, kiedy one się gotowały, robiłem kanapki. Później, kiedy to zrobiłem, zająłem się boksikami. Tyle. Godzinę 20 coś mi to zajęło dokładnie. Także moi drodzy, przepiękna sprawa. Jeśli chodzi o ceny na wszystkie produkty, ja obecnie znajduję się w Hiszpanii, więc na wszystkie produkty, które poszły do tego, co już tutaj mamy, tak? To jest tyle. W Polsce myślę, że będzie taniej, ponieważ pamiętam, że kiedy robiłem porównanie cenowe produktów w sklepach Polska kontra Hiszpania, było po prostu w Polsce nieco taniej, przeliczając oczywiście na złotówki, nie biorąc pod uwagę zarobków, dobrze? I tyle. I tak naprawdę tym odcinkiem chciałem Wam uzmysłowić, że wcale nie jest ciężkie trzymanie diety, nawet kiedyś jesteś w raszu, nawet kiedy, wiesz, masz dużo na głowie, bo myślę, że półtorej godziny spokojnie da się znaleźć, każdy może tyle znaleźć, jeżeli w jakimś stopniu chciałby zadbać o swoje zdrowie, o swoją formę, o sylwetkę, tak? Moi drodzy, nawet nie półtorej godziny, bo to jest szama na 2 dni, więc 45 minut dziennie wychodzi. Panowie i panie, tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że to kogoś zainspirowało. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, w jaki sposób, krok po kroku dokładnie przygotowuję takie posiłki, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jakich przypraw używam, jak to smakuje, jak to testuję, gdzie kupuję produkty, takie różne rzeczy, takie smaczki, dajcie znać w komentarzu, moi drodzy, bo cały czas intensywnie myślę nad serią, w której będę Wam krok po kroku pokazywał, jakie posiłki gotuję, jak one są proste i szybkie do przygotowania i jak mogą być zdrowe i pomóc Wam budować swoją masę mięśniową lub pomóc Wam utrzymywać formę w zdrowy sposób i tani przy okazji, bo sami widzieliście, wcale nie wyszło to drogo, ponieważ tyle, ile podałem cenowo, podzielcie sobie na dwa i tyle wydacie wtedy dziennie na jedzonko. Tyle. Dzięki, że byliście. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę i subskrypcję. Napisz komentarz, czy chciałbyś tą serię, o której przed chwilą wspomniałem, zobaczyć na tym kanale oraz udostępnij ten film dla swoich znajomych, którzy być może potrzebują takiej inspiracji, jeśli chodzi o żywienie, bo nie mają czasu, a chcieliby zdrowo się odżywiać i dbać o swoje zdrowie i formę. Trzymaj się, do zobaczenia, cześć!